Remik zdradził, że albo z tych schodów, z tych, czy z tych.
No z tych, nie wiem, z któryś.
Tych, albo tych, albo tamtych. Tom Cruise sobie skakał.
Zbiegał, no.
Biegał.
Zbiegał.
W filmie.
A, w filmie.
I nie wiemy jakim, ale strzelamy, że to będzie ten Mission Impossible. Bo co innego w sumie.
Tak. <laughs> Gdzie on jeszcze grał?
<laughs> Tam.
Tam? Tam idziemy. Dobra, to idziemy tam. Właśnie stoimy w kolejce do najwęższej uliczki na świecie i w sumie to jest czerwone światło, jest nawet sygnalizacja świetlna. Zaraz jak tam wejdziemy, jak się zapaliło się zielone światło, więc wchodzimy i zaraz zobaczymy, jak tam od wewnątrz. Jeśli zastanawiacie się, czy iść na najwęższą uliczkę w Pradze, czy tam na świecie, to nie idźcie. Nie ma po co.
Jeśli się zastanawiacie, czy warto iść do Pragi, to nie jedźcie. Po co?
Wiadomo, że tam warto sobie zobaczyć, ale tam nic ciekawego nie ma, tam jest po prostu restauracja i żeby zejść, to musieliśmy po prostu...
Ale teraz jest najciekawsza rzecz na tym wyjeździe, uwaga.
A, czy już tu jesteśmy?
No.
Dobra.
Sam sikający. I uwaga, uwaga.
Nawet, no.
Oni mają ten staw, nie wiem jak to nazwać, ta fontanna, no to na dole, ona jest w kształcie Czech. I ona symbolizuje dostanie się Czech do Unii.
I oni się...
A nie wiem, nie pamiętam czemu sikają, ale to jest coś takiego, że to jakaś ulga czy coś takiego.
Dobra, już chyba zwiedziliśmy na dzisiaj, znaczy na pierwszą część tego dnia.
No.
Zwiedziliśmy wszystko, teraz idziemy sobie zjeść i jak coś zjemy, no to pewnie też coś nagram. No, ogólnie jesteśmy w restauracji Marina. Jest to restauracja pływająca na wodzie i Remik sobie tam popatrzy na rzeczkę.
Tak szczerze to bardziej widać tej rzeczkę niż ciebie, ale to może lepiej.
Tak? A, no to może być, może być.
Może i lepiej.
Ja już dostałem swoje spaghetti, Werka swoją zupę też dostała. Pokaż Werki zupę.
O, teraz cię dobrze widać.
Tak?
No.
To nie pokazuj.
No i to zmień.
For me.
No i pokaż swoją pizzę, którą właśnie dostałeś. To jest smakowicie te wasze pizze wyglądają.
Aha. No i chcesz się zamienić? Niestety, przykro.
No dobra, słuchajcie, jesteśmy w fancy restauracji i jemy, tak?
No i dobra. Tak, i każdy już ma, więc jemy i później wracamy. Dobra, my już jesteśmy po jedzonku. Byliśmy właśnie w takiej restauracji i napiłem się piwka i jestem cały pełny i nie chce mi się iść. Co? Co? Już się chichracie.
Że już dawno jesteś pełny.
Idziemy teraz do metra. Kierujemy się do hotelu, bo mamy o 15:00
Do hotelu jakiego?
Don Giovanni o 21 009 gwiazdek na bookingu.
A ile ma opinii? A jaką średnią? No właśnie.
Tak, my się kurde nie stołujemy tutaj w jakichś tych. Dobra.
No zobaczcie, będziemy wejść i tam, nie wiem, może będzie jakiś fajny pianista.
Nie no, dobra. <laughs> Kierujemy się do metra i potem kierunek hotel. Już w hotelu się odezwiemy do was. Albo nawet w metrze, zobaczymy.
No metro, metro najpierw też. Trzeba wszystko pokazać, stary.
Jeden snake.
To będzie jak ten, jak odcinek ten, jak odcinek Friza z kamperów, że będzie 5 odcinków z jednego wyjazdu.
No, fajne, fajne. Nie, ogólnie nie wiem, jak podzielę ten odcinek, po prostu chyba
Dniami.
No po prostu będę wrzucał, a następny dzień będzie się zaczynał bez, wiesz, bez przywitania ani nic, a jeden nie będzie się kończył. Po prostu będzie to taka trylogia. Właśnie dotarliśmy.
Patrzcie na tę architekturę.
Ej, ale mamy metro centralnie pod hotelem. To jest bardzo dobrze.
No, przejeżdża pod hotelem.
Dobra, jesteśmy już w środku w hotelu. Tak on wygląda. Później jeszcze wam pokażę tak z grubsza. No teraz tak z grubsza wam pokazuję, ale czekamy właśnie w recepcji i już chyba się w hotelu zobaczymy. Znaczy w hotelu, w pokoju. Mam już pokój. A w sumie to pokażę. Tam jest Angelka sobie szyję, ale tutaj jest łóżko. Tutaj <laughs> w ogóle mamy pokoje obok Remika i, znaczy pokój obok Remika i Werki i tu są drzwi do ich pokoju, ale niestety się nie otwierają. Znaczy stety, niestety. Tutaj barek z jakimiś jedzeniami i wszystkich interesuje to. Łazieneczka. Łazienka jak łazienka. Tutaj wanno, prysznic i takie tam. Trochę stary ten, też mi się wydaje, że taki stary trochę ten hotel, no, ale jest spoko, jest czysto. Dla mnie najważniejsze, że jest czysto, bo gdyby nie było czysto, to bym był trochę zdenerwowany. Przyszedł, przyszedł, mamy go. Jak smakuje ciepłe?
Przepyszne.
<laughs>
Nigdy nie piłem lepszego.
Czekaj. Ogólnie jest taka sytuacja, że zapomniałem z hotelu aparatu, więc nagrywam GoPro. I wybraliśmy się na lody. Tam wszyscy mamy takie same w sumie. Ja wziąłem sobie mango z cytryną, a Angelka kokosa z tym, z pistacją.
Ja sobie zmieszałem wanilię z wanilią.
A dobre takie połączenie, czy nie za bardzo?
No, całkiem niezłe, dobrze się miesza.
Oreo i słony karmel. Przepyszne.
No i sobie idziemy gdzieś usiąść chyba, nie?
Chłopie, ja to muszę rozchodzić, to wtedy ile zapłaciliśmy, muszę to rozchodzić.
Ogólnie jemy te lody z creme de la creme. Według opinii Google i według różnych kanałów YouTube'owych.
Nasz hotel ma <laughs> 21.
<laughs> Na ten, od Maćka z kanału Maciej Je. Ogarnęliśmy, że creme de la creme, najlepsze lody w Pradze, więc poszliśmy i serio są dobre. A wy jak oceniacie?
No zawsze że takich dobrych jeszcze nie jadłam.
Jesteśmy aktualnie na piwku, jesteśmy wykończeni.
On wtedy w takim czarnym tym.
Powiedz, gdzie byłeś?
Na barze.
Robiłem loda.
Słuchaj, chciałeś dużo lodu, tak? A ona do mnie, no nie wiem, w szklance ci mogę dać, a więcej? Ona, you want a lot of ice. Mówię, a lot of ice. Okej, może być w worku, może być.
Weź pokaż to.
Ale możemy gdzieś to kurwa dać, czy?
Idzie szybko ten.
A jeszcze do niej I have to pay something? Nie, nie.
No dawaj tu mi lód od razu, masz tu. Jeszcze jedną.
Chciałeś lód, to masz kurwa lód. Ja nie załatwię?
Ale kurwa, nie spodziewałem się, że przyniesiesz to tym.
Ale obiecałem, że załatwię.
Tu, tu,
Obiecałeś.
A powiedziałeś, że ile chcesz?
tu, Remik.
Dużo.
Że jeszcze, a powiedziałeś, że zapłacisz?
Zapłacę, powiedziałem.
A co zrobiłeś? Chuja nie zapłacisz.
<laughs> Nie zapłacę.
Ja jestem dumny, kurwa.
Nie, ale to załatwiłeś, muszę ci przyznać.
Prawie tak jak Marcel załatwił Biedronkę.
Biedronkę.
No załatwiłem, wyrzuciłem.
Trochę się wystraszył, ale nie nagraliśmy tego.
Ej, ale miałem wyrzucić Biedronkę i wyrzuciłem.
Jak krzyku przy tym było i to nie naszego.
A ile krzyku było?
Bo... Nie, ja już wam mówię, jak to było. <laughs> Złapałem Bo ja się nie bałem Biedronek, ale <laughs> powiedziały mi, że gryzą Biedronki, więc
Biedronki są wredne i gryzą i... A to teraz już się boję.
I Marcel od dzisiaj się boi Biedronek.
postanowiłem złapać ją w szklankę. Złapałem szklankę i się nie dało otworzyć okna na oścież.
No, ale Biedronka nie szklanka.
No i górą ją musiałem wyrzucić. No a żeby mi nie wypadła szklanka, to musiałem ją złapać tak, że dwoma palcami musiałem ją od środka złapać. No i złapałem i trzepnąłem od tego spodu <laughs> i Biedronka mi na rękę ten spadła. No i się wystraszyłem trochę. Jak jutro się dorwę do śniadanka, to będzie takie dobre.
Chłop wstaniesz o 12, to nic już nie będzie.
Nie, my 7:30.
Tak, no, chyba ty. No to wstaniesz sobie.
7:30 idziemy na śniadanie.
Ja nie idę o 7:30.
A jak ja tak powiedziałam, to się wszyscy na mnie rzucili.
Kto?
O!
Wszyscy.
Ja idę o
Ja nic
Ja nie.
9:00.
nie mówiłem.
<laughs> Nie, ale akurat ja serio nie. Ja już w ogóle nie nazywam na temat śniadania.
Co ty puściłeś?
A w jakim hotelu jesteśmy?
Don Giovanni Hotel.
Don Giovanni co?
Mozart!
Mozart i co słuchamy?
Czekaj. Proszę!
Wolfgang Amadeusz Mozart.
Cytat Mozarta. Proszę! Doedukujcie się! Proszę! A wiesz, że jutro na śniadaniu będzie nam grał Mozart?
No tak, bo biorę głośnik i <laughs> normalnie tam robimy bibę.
No.
Nie, bo my nie idziemy tam na śniadanie, tylko restauracja jest na pierwszym piętrze nasza.
To?
No.
No.
No. Tak, no.
Jezu, ja tu z każdą minutą to ja się nowych rzeczy co rusz
No.
Widzisz, tak
uczę.
A my wszystko wiemy.
ogarniasz wszystko. No właśnie.
No bo ja nie.
Myślisz, że jakbym poszedł do Żabki?
To wszystko, czekaj,
Ten nie wiedział, że
Nie.
czekaj, dajcie mi powiedzieć,
za parking
Nie.
daj mi powiedzieć.
zapłacił.
To wszystko wynikało z jednej rozmowy, z jednej. Wszystko mamy po prostu w małym paluszku, a wy co chwilę czegoś nowego się dowiadujecie.
No. Ja nie wiem, was tam nie było, czy o co chodziło?
Ja się deklarowałem.
Mnie tam nie było.
Z jakiej rozmowy?
No,
No, ta pani mówiła, co
A ja jej
wszystko
się...
słuchałem.
powiedziała.
Pa, będziemy jakichś kobiet słuchać innych, weźcie.
Ta, ja nie słucham innych kobiet.
No i to.
Jak pójdziemy do Żabki, poprosimy lód następnym razem, to
Żadnych nie słuchasz.
To w worku.
będzie darmowy też?
Tak.
Ja się deklarowałem, jadąc na tą wycieczkę, że ja się niczym nie zajmuję i ja właśnie lubię takie ciekawostki poznawać w trakcie wycieczki.
Takie ciekawostki.
Poszedłby na
Bo by poszliby jutro na śniadanie.
śniadanie na dół i się dziwił.
Nie. Ale ty wiedziałaś, tak?
No tak.
No to byśmy
No przecież to ci powiedziałam przed chwilą.
nie zabłądzili.
Sami byście na pewno zabłądzili.
Ale wy idziecie o 7:30 na śniadanie z Remikiem, a ja o 9:00.
Kto?
Ty o 9:00, a widziałaś, jaki jest ruch o 9:00?
A mnie to nie interesuje, średni.
Polski potem.
No.
Co?
<clears throat> Ja nie będę wstawać o 6:00.
Nie o 6:00. O 7:15.
O której? I co ja zdążę zrobić?
<laughs> Zejść na śniadanie?
Weź tak to nie.
Sorry, YouTube Administration.
Ty, znowu ta idiotka dzwoni. No to powiedz.
Dobra, daj mi ten drinka, bo... Dobra, macie coś jeszcze śmiesznego, bo nie wiem, czy włączać, czy wyłączać, czy...
No nie, już kurwa nie jesteśmy śmieszni od jakichś 45 minut.
No chłopie, nagranie ma 16.
Śmieszne było tylko to, jak Remik przyszedł z tym workiem lodu.
Śmieszne było tylko to, jak siadłem z lodem i to się powinno zakończyć na śmieszności.
No, ale no to mogłeś zadzwonić i jej włącz nagrywanie, bo mam coś śmiesznego.
No i tu jeszcze jak Biedronkę chyba dałem.
No nie wiedziałem.
Pytam.
Ale powinieneś zacząć śpiewać teraz.
Nie, bo kurwa nie umiem. Dobra, już chyba nie będą śmieszni, więc kończymy na dziś.
A byli kiedyś?